Co to za spluwa? Zwinąłeś się, ty chamie.
<laughs> Kitraj się, kitraj. O tak, super.
Ops. Co jest? A, trzęsienie ziemi, spoko. Przeładuj, powoli, spokojnie.
Musiałem rozwalić doniczkę, bo inaczej bym nie strzelił.
Ja pilniczę zeza mam.
Ja też. Jest za tą doniczką, skurczysyn.
To dobrze, nie jestem sam.
No nie.
Ups.
Fuck you.
W dupie tam idę do nich. <laughs> Przytrzymaj chwilę.
Zdjąłem go.
Fajnie biega.
No tak samo biegałem w Gears of... Kurczę, ta gierka strasznie Gears of War przypomina i chyba jakąś Battlefield.
To nie jest czasem tej samej firmy?
Nie, Namco Bandai nie robi.
To jest firma Namco Bandai właśnie.
No wiem, Namco Bandai robi Dragon Balla. I Ridge Racer, Naruto.
O, zaraz zginę.
Znaczy nie wiem, czy to jest producent, czy to jest ten, dystrybutor. Tak tutaj.
No zaraz padnę. O, na szaro widzę świat. Ej, co ty robisz? Schowaj się. O, już normalnie jest, okej. Czyli tak jak w Call of Duty. Regenerujące się życie. Super. Nie, lu nie lubię czegoś takiego.
Może to i lepiej.
O, w banie dostał. Aż mu odpadła z wrażenia. <laughs> Dobra, jedziemy.
Zbieraj amunicję, bo będziesz płakał.
Będę wręcz walczył. A ty mnie łysolu będziesz... Nie jesteś łysy nawet. Czemu mówisz, że jesteś łysy? Oh shit. Tylko to umiesz, Leo, mówić?
I believe I can fly.
Umiesz mówić tylko oh shit?
No, nie. A jakie było pytanie?
<laughs> Genialne. Gościu wypadł przez okno. Plama krwi, a ten sprawdza, czy on żyje. No na pewno.
To jest tak zwana rutynowa akcja.
Tak jest.
Robimy włam na chatę pod dom.
Wow.
Okej, robimy włam na parking.
Luchadores. O, ten też dostał w banie.
Nie wyjdziesz stąd, panie Luchador.
Trafiłem mu w banie? Nie, nie trafiłem w ogóle.
Nie, po prostu się zachwiał.
Okej, już nie. Jak przestaniesz zbierać całą amunicję, no to może i ja coś będę...
No to bierz tam amunicję, no tutaj ci zostawiłem.
A piszę ammo full. <laughs> Wow, można rozwalić to? No nie gadaj.
Możesz wszystko rozwalić.
Wow, już mi się to podoba.
Na górze są. <laughs> Zwalił się z rozwaloną szczachą.
Widzisz? Like a boss. <laughs> Dobra, amunicja już mi się prawie skończyła.
No tak, to ty do mnie, Krzysiek, nie zbieraj amunicji, nie zbieraj.
Ale mi nie zbiera w ogóle, tam nie było. Tamten typu nie miał. Gościa, ja mam trzydzieści strzałów tylko.
A, z, a w zapasie ile masz?
Cztery.
E? Głupio ci? Co to za broń?
To jest amunicja.
Aha, myślałem, że to broń.
I tutaj po zakamarkach też chodźmy, bo tutaj często jest sporo rzeczy.
Na przykład obraz?
No.
Może jakiś collectible.
Nie.
Już teraz nic mnie nie zdziwi, naprawdę.
Bardziej rzeczy takie do walki. A i tutaj ściany też możesz rozwalić.
Tak? Czekaj, sprawdzę. Wow! Spieprzaj.
We don't give a fuck who you are.
No i mniej więcej tutaj skończyłem. W tym miejscu zginąłem.
No ja trochę dalej.
<laughs> A, nie masz głowy.
I tutaj osłonę też się rozwala. Kurczę, ogólnie fajnie, że destrukcyjny świat jest. Wyżyć się można.
O, bardzo mi się to podoba. Tak jak w Vindictusie to była chyba największa zaleta tamtej gry, że to się wszystko...
Lucze do... Ja, czekaj, tutaj może coś jest.
O.
Ja wolę przeglądać. Nie, dobra, tutaj nie przejdziemy.
No nie, dobra. Potrzebny nam wąż?
Nie!
A może jednak? Może mam cię nim udusić.
Każdy chłopak ma innego węża, powinno mu wystarczyć.
<laughs> Ale to jest taki kilkumetrowy, takiego nie masz.
I nawet najgorszemu wrogowi tego nie życzę.
Gdzie ty jesteś?
Uuuu, to on co robi?
Gdzieś ty polas. Wow, co? What the hell? Jakim cudem on chodzi po tym, po suficie?
Wypalił dużo.
I czemu poszedłeś beze mnie?
Uuu. Dobra, tego zostaw, ja może nie pomagam.
Gościu, nie wiem, co się dzieje. Wow, ale dostał. Co on tu napisał? Czekaj. Eee, easy... Nie. Y Aha, okej, tak właśnie coś patrzę, że...
To jest w ich języku.
Albo jestem analfabetu, albo ja idę pierwszy!
Już idziemy, idziemy, idziemy. Wow!
<laughs> Dobra, teraz ty idź pierwszy.
I dobrze pani. O w dupę. To nie ja.
What the fuck?
Wow, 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 wow.
Czekaj, się, ku, tym się... A, z noża cię. No, żebyś do mnie nie strzelał, proszę.
No, amunicja.
Chyba ci amunicję. No, gościu sobie w górę poleciał. Też tak chcę, ej.
Spokojnie, czekaj, tutaj nie możemy.
Może tu coś jest? Kolejny wąż. To, Krzysiu, jakaś aluzja do ciebie. <laughs>
No, zostaw mojego węża. O, w dupę.
To jego żona?
Żonka. No.
Fuck.
Nie lubię czegoś takiego ukrytego.
Macie wpierdol już za to. Już zginęliście.
Zbyt emocjonalnie do tego podchodzę wtedy.
Jeszcze Karolina do tego się nazywa. Już nie macie ryj.
Wow. Aha. Nie rozumiem tego. Nie mógł, nie mógł we mnie tym strzelić?
To był czerwony strzał. Mhm.
Żal typa. O, myślałem, że to ty. Leo, gdzie jesteś? Ty tak w ogóle widzisz to, co ja, czy...
Tak, tak, widzę to co to.
Zostaw mnie, szmato.
Cutscenki są takie same.
Okej. <laughs> Co to miało być?
Ależ to świetny Gandalf.
<laughs> Gandalf w przyszłości. <laughs> Zgolił brodę. <laughs> Ale ty wyglądasz, goście, jakiś, jakaś ta męska dziwka.
I źle usmażył jajecznicę, bo sobie przyjarł twarz.
Nie uważasz, że oni wyglądają prawie jak gimpy z tego? Z Saints Row?
No.
Tylko ja im nie widać i dup.
I tylko trochę są bardziej przypakowani.
Myślałem, że Fireballa puści. <laughs>
<laughs>
Ej, nie powinniśmy się teraz śmiać, bo to powinno być tragiczne. Czy coś. I co? Mamy im w pierdol spuścić, czy jak?
Nie mam pojęcia. Wszystko się